Może nie daliśmy rady wjechać na szczyt,
I jesteśmy na owej Polanie Stumorgowej.
ale i tak podziwialiśmy z góry piękne widoki. I z Modyni także oraz z Przełęczy Słopnickiej. Do tego zwiedziliśmy wiekowe opactwo, fantastyczny skansen i napiliśmy się pysznej wody. Przed Wami wspaniała Mogielica.
No proszę Państwa, zobaczcie ten widok.
Przygodę zaczęliśmy w bardzo romantycznym miejscu tego pasma. Promotor Beskidu Wyspowego Czesław Szynalik w wywiadzie przywołał sytuację, kiedy podczas jednej wyprawy zaręczyło się tutaj aż pięć par. Bo czemu by nie zacząć w tak pięknym miejscu? Za rezultaty odpowiedzialności nie bierzemy.
Beskid Wyspowy swą nazwę bierze od szczytów, które przypominają właśnie specyficzne wyspy, kopuły wybijające się ponad powierzchnią. Idealny przykład tego jest za mną, to Mogielica, najwyższy szczyt tego pasma. Wygląda naprawdę niczym wyspa pomiędzy innymi szczytami, a my zmierzamy teraz na Modyń, który akurat jest przeciwieństwem, tworzy grzbiet o dwóch wierzchołkach.
Niektórym przypomina on grzbiet wieloryba. Z parkingu z ławeczką zakochanych na szczyt to tylko dwa kilometry. Można by podjechać pod krawędź lasu, ale nie róbcie tego, bo odcinek asfaltem jest najprzyjemniejszy i najbardziej widokowy. Po przekroczeniu granicy lasu czeka już tylko wspinaczka. Na szczęście krótka.
Czarny szlak po raz kolejny nie bierze jeńców. Ostry, mocny i dający popalić, ale jesteśmy na samej górze. I tak się zagalopowałam, że na dole popełniłam błąd, bo Modyń to nie facet, a kobieta. Jesteśmy na samej górze, szczyt wynosi ponad tysiąc dwadzieścia metrów, a stoimy na wieży widokowej, która powstała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i mocno podbiła widoki z tego zalesionego szczytu.
Te obejmują nie tylko okoliczne szczyty Beskidu Wyspowego, Sądeckiego czy Korc, ale również postrzępione skały Tatr polskich i słowackich. Niestety uporczywa chmurna łuna pozbawiła nas tego spektaklu przez cały wyjazd. Szkoda, chyba Tatry czekają, by się nam pokazać, jak staniemy u ich stóp, a widoki i tak nas tu zachwyciły.
A lubicie rowery w górach? Jeżeli tak, to mamy bardzo fajną propozycję. To pętla wokół Mogielicy. Samochód możesz zostawić na bezpłatnym parkingu leśnym Wyrębiska Zalesie i tam też wypożyczyć rower. Także nie musisz go nawet brać ze sobą i martwić się o jego transport. Wszystko jest na miejscu. Zimą pętla jest wykorzystywana przez narciarzy biegowych.
Trasa jest męcząca. Ma dwadzieścia kilometrów. My nie zrobimy całej pętli, dlatego że po drodze natrafimy na Polanę Stumorgową, a to najpiękniejsza polana w całych Beskidach. Byliśmy na niej półtora roku temu zimą, ale widoków nie było totalnie żadnych, więc nie chcemy sobie teraz odpuścić drugiej szansy i całkiem prawdopodobne, że wespniemy się aż na szczyt Mogielicy i zobaczymy wieżę i widoki z niej.
Na najwyżej położonym punkcie trasy odbiliśmy w prawo. Nie ma tutaj możliwości jazdy. Jest tak stromo, że rowery trzeba pchać pod górę. Nie jest to ani łatwe, ani przyjemne. Wysiłek jednak nagradza Polana Stumorgowa, chyba z najpiękniejszymi widokami w całych Beskidach. Podeszliśmy nieco wyżej i w górnej części polany zostawiliśmy spięte rowery, bo ostatni fragment na szczyt jest bardzo stromy, choć to tylko sto metrów pod górę. Musieliśmy powtórzyć fragment zimowej wyprawy, by podziwiać nieziemską panoramę z wieży widokowej, którą tutaj postawiono.
Targaliśmy rowery na Polanę Stumorgową, tam było pięknie, a tu jeszcze piękniej. Yy, opłacało się przychodzić naprawdę, a popatrzcie, nawet pszczoły chcą podziwiać te piękne widoki.
Przeciągaliśmy moment na wieży, podobnie jak inni turyści, którzy stwierdzili, że żal schodzić. Trudno się z nimi nie zgodzić. Cała wyprawa zajęła nam około cztery i pół godziny, z dłuższym chilloutem na Polanie Stumorgowej w drodze powrotnej. W dalszej części pokażemy o wiele łatwiejszą rowerową alternatywę. Mapki naszej trasy i pełnej pętli oraz opis znajdziesz u nas na blogu. Nie zapomnij też o łapce w górę i subskrypcji. Tymczasem jedziemy odkrywać inne atrakcje regionu.
Ten klasztor to prawdziwa legenda wśród polskich opactw. Już w tysiąc dwieście trzydziestym czwartym cystersi na Podtatrzu założyli pierwszy klasztor w Ludźmierzu, ale tam nieurodzajna gleba i rabusie, którzy im utrudniali życie, sprawiły, że po dziewięciu latach przenieśli się właśnie tutaj do Szczyrzyca.
I tak trwają tutaj do dzisiaj, co jest ewenementem. Tylko to opactwo i w Mogile działają nieprzerwanie od swojego założenia. Pozostałe były konfiskowane w czasach zaborów.
Widzicie to bocianie gniazdo? To już kolejne dzisiaj, które spotykamy. Myślę, że to po Podlasiu kolejne zagłębie bocianów w Polsce.
Klasztor można zwiedzać w określonych godzinach. Wkroczysz wtedy do kościoła, którego wnętrza można zwykle oglądać tylko zza krat. Zwiedza się również niewielkie muzeum składające się z dwóch pomieszczeń. Czeka tu wystawa sakralnych zabytków oraz militariów z całego świata. Unikatem jest osiemnastowieczna kopia największej średniowiecznej mapy świata. Jej centralny punkt to Jerozolima. Polska też się znalazła, ale wydaje się nieco pusta, prawda? To dlatego, że oryginał, z którego czerpano, był nieco zjedzony przez myszy w tym miejscu. Czyżby legenda o popielu była prawdziwa?
Od siedemnastego wieku działał już tutaj browar klasztorny. Początkowo mnisi serwowali tylko piwo o niskim procencie, a od dziewiętnastego wieku przekonali się też do standardowych dzisiaj procentów, czyli trochę wyższych. Po wojnie piwo reklamowało się jako mocne jak głos kuriera i słodkie jak głos kiepury. Przekonamy się o tym, bo kupiliśmy w sklepiku co nieco.
Niektórzy z zakonników opatrzyli sobie pewną piękną formację skalną, która zwie się przewrotnie Diabli Kamień. Na początku dziewiętnastego wieku postawiono tu pustelnię.
Pierwszy pustelnik podobno ulokował ją w szczelinie między skałami. Kolejni y, zbudowali już domek i kaplicę. Ostatni pustelnik podobno sypiał w trumnie. Ten motyw spotykaliśmy już wcześniej w innych pustelniach. To takie swoiste i bardzo dosłowne memento mori. Hodował też pszczoły i kozy, żył w zgodzie z naturą, jak to w pustelniach bywało. Co ciekawe, każdego dnia schodził do klasztoru w Szczyrzycu, żeby tam zjeść obiad i oczywiście być na mszy. Teraz już wiemy, że blisko nie miał.
Ostatni zakonnik opuścił odosobnienie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, ale prowadzone są tu prace rewitalizacyjne. Czyżby pustelnicy chcieli tu wrócić? Czy to tylko ukłon w stronę turystów? Wszak wysoka na dwadzieścia pięć metrów Diabla Skała jest coraz bardziej popularną atrakcją powiatu limanowskiego. To swoiste połączenie przyrody i historii.
Tymczasem przenosimy się do niewielkiej miejscowości uzdrowiskowej.
Szczawy to dobroczynne wody, więc jak miejscowość się tak nazywa, to chyba i takie wody powinny być. No i są. Jest też urocza pijalnia wód i tężnia. A y, wody są znane od dawna i wiekowe, bo pisał o nich po raz pierwszy już Jan Długosz. To co, kosztujemy? Muszę powiedzieć, że uwielbiam te wody.
Smak jak smak, ważne, że dobroczynne dla naszego zdrowia i nerwów. Czasem warto się poświęcić. Zresztą nawet teraz, tworząc ten film, sączymy te pyszne szczawy. Zajechaliśmy w to miejsce, bo prowadzi tu trasa rowerowa Velo Limanowski i to najbardziej płaski i niewymagający jej fragment, łączący Szczawę z uroczą kamienicą. To pięciokilometrowy odcinek, który prowadzi wzdłuż zabudowań przez główną ulicę, ale po bezpiecznym pasie. Dalej ścieżka zjeżdża nad rzekę. To najpiękniejszy odcinek, którym docieramy niemal pod stary dwór i pałac.
Ej, spojrzyj.
Za mną zabytkowy pałac Marszałkowicza. Dobrze, że ten właściciel słynął z dobroczynności, bo podczas rabacji chłopskiej chłopi z Ochotnicy chcieli go rżnąć piłą. Na szczęście miejscowi chłopi z kamienicy obronili go.
Był dobrym gospodarzem, to on zainicjował budowę drogi do Szczawy, którą jechaliśmy. Pozostawił po sobie pałac, stary dwór i inne budynki gospodarcze. W jednym z nich otwarto wyjątkową restaurację Parkowa.
Zmęczeni dniem i ogorzali słońcem odpoczywamy w przepięknym miejscu, w zabytkowym parku podworskim, gdzie stare łączy się z nowym. I piękny zabytek jest zrewitalizowany i oferuje tradycyjną kuchnię w nowoczesnej odsłonie. Bardzo nam się tutaj podoba.
Skosztowaliśmy pysznej kaczki z niecodziennymi ziemniakami gratin oraz swojskich placków z gulaszem. Do tego wyśmienite desery i chyba najpyszniejsza lemoniada arbuzowa, jaką kiedykolwiek piłam. Jak nam tak polecanie dobrze wychodzi, to czas na rodzinny skansen na Jędrzejkówce w Laskowej. W weekendy zwiedzanie odbywa się z przewodnikiem ciekawie przybliżającym niełatwe czasy, które już minęły na dobre. W zaborze austriackim chłopi nie mieli łatwego życia. Powiedzenie bieda galicyjska nie wzięło się bowiem znikąd. Ludzie głodowali każdego dnia.
Spichlerze przez to miały bardzo małe okienka, a dodatkowo właściciele spinali deski metalowymi prętami. W przeciwnym razie chłopi, naginając drewno, przeciskali do środka najmniejsze dzieci, które musiały wykradać zboże. Ludzie nie kradli jednak ani z nudów, ani by zrobić na złość sąsiadowi. Nie marnowali też jedzenia. Kradli tylko tyle, by przeżyć. Twórcy tego prywatnego skansenu od lat oddają się tej pasji i kolekcjonują tu domy oraz zabudowania gospodarcze, często ratując je przed zagładą. Wnętrza pięknie wyposażają i przyozdabiają. Nie wygospodarowano tu obszernych terenów, ale do zobaczenia jest naprawdę niemało. A i opowieści umilają ten spacer wśród wiekowej drewnianej zabudowy.
Właśnie tak pedałowano, super. Ten kawałek drewna się obracał i jak przykładaliśmy, to się nam strugał.
Jeśli tylko będziecie w okazji, to nie pomińcie tego miejsca. Jest przepiękne, swojskie, klimatyczne. To pasja rodzinna. Takie inicjatywy bardzo lubimy, pochwalamy i warto wesprzeć. Zwiedza się z przewodnikiem, który o tym miejscu wie wszystko i opowiada naprawdę ciekawie, a po zwiedzaniu czeka coś tak wspaniałego, czyli przepyszny śliwkowiec. Akurat nam się tak trafiło.
A gdy już zwiedzicie skansen, to możecie śmiało zajechać do centrum Laskowej, bo poleca się tu ładny skwer, kościół oraz pozostający w prywatnych rękach dwór stojący naprzeciw świątyni. A nieco dalej do spaceru zachęca uroczy staw z ciekawą ławeczką. Dodajmy jeszcze jedno mało popularne, a przepiękne miejsce. To łatwo dostępny punkt widokowy na zachód słońca z widokiem na Tatry, które, jak już wspomniałam, były permanentnie zasłonięte przez chmury. Tak czy inaczej, miejsce obdarzyło nas wspaniałymi doznaniami. To przełęcz Słopnicka. Według mnie nawet bardziej romantyczna niż wspomniana na początku Góra Zakochanych. A wiecie, że Beskid Wyspowy sąsiaduje z przepięknymi Gorcami? Nie starczyło nam czasu na spacerowanie po ich szczytach, ale zajrzeliśmy na chwilę do Poręby Wielkiej i malowniczego Parku Podworskiego.
W Ośrodku Edukacyjnym Gorczańskiego Parku Narodowego zwiedza się ciekawą trasę z audioprzewodnikiem. Można posłuchać naprawdę ciekawych opowieści o żyjących tu stworzeniach. Za mną wspaniały wilk, jest też salamandra, czyli symbol. A tutaj ciekawe życie pod korą, czyli w martwym drzewie. A zobaczcie, jaki tu w ogóle fajny bajer. Otwieram szufladę, a w środku kolejne zwierzątka. A przewodnik cały czas opowiada, co widzimy.
Wystawy nie są zbyt obszerne, ale bardzo ciekawe i ładnie zrealizowane. Koniecznie pospaceruj też po parku wokół stawów. A jeżeli będziesz miał czas i ochotę, to niebieski szlak zaprowadzi cię na Turbacz. To około jedenaście kilometrów. My zdobyliśmy go w zeszłym roku, puentując pysznym deserem gorczańskim. Zapraszam zatem na film i pozdrawiam.